Cześć, z tej strony Michał, witam Was w kolejnym odcinku z serii Lotnictwo online dla początkujących. Dzisiaj zajmiemy się komunikacją ze zbliżaniem, z angielskiego Approach. Krótko opowiem może, czym się ta kontrola zajmuje. Głównym zadaniem kontroli zbliżania jest zapobieganie kolizji między samolotami operującymi pod jej nadzorem oraz ogólna organizacja przyspieszenia i przepływu samolotów. Także chodzi tutaj ogólnie o to, aby samoloty odlatujące i przylatujące nie kolidowały ze sobą i aby nie było korków między nimi, żeby ten ruch odbywał się płynnie. Zaczniemy może od samolotów odlatujących, później przejdziemy do przylatujących, ponieważ te dwie formy różnią się trochę i nieco procedury komunikacji z zbliżaniem w tych dwóch przypadkach będą się różnić. Zaczniemy więc od samolotów odlatujących. Komunikację ze zbliżeniem rozpoczniemy od razu po starcie, wtedy zostaniemy przekazani z wieży i możemy się spodziewać, że przechodząc na częstotliwość zbliżania otrzymamy wstępne wznoszenie. Najczęściej, jeżeli nie ma jakiegoś większego ruchu, jest to już wysokość do granicy TMA. Do przelotowej na pewno nie dostaniemy, ponieważ funkcje radarowe zbliżania na to nie pozwalają, więc prawdopodobnie gdzieś tak zależy to też od lotniska, bo dla różnych są to różne poziomy lotów. Na przykład dla Warszawy jest to bodajże poziom 220, granica TMA i przekraczając już tą granicę TMA zostaniemy już skierowani na radar. Oprócz samego poziomu lotu, na który będziemy wznosić i takie polecenie od kontrolera dostaniemy, będzie nas także kierował po SID-zie lub wektorował lub może dać nam jakiś direct. Krótko opiszę. SID jest to skrót od Standard Instrumental Departure, już myślę, że w poprzednich filmach mówiłem o tym. Jest to standardowa procedura odlotowa. Dla każdego pasa na lotnisku, nie dla każdego lotniska, bo na tych mniejszych, na przykład w Lublinie nie ma procedury STAR bodajże, SID też nie wiem czy jest, chyba nie, ale na takich większych, bardziej ruchliwych lotniskach zazwyczaj procedury SID się znajdują i ogólnie rzecz biorąc, jeżeli jest duży ruch, to prawdopodobnie dostaniemy Pełną procedurę SID, czyli powtórzę Standard Instrumental Departure. Przypomnę, że procedurę SID dostajemy już od delivery przy wydawaniu, kiedy otrzymujemy od nich zgodę. Natomiast często jest tak, że kontroler może tą procedurę skrócić, bądź dać jakiś direct, bądź w ogóle nas wektorować, także to nie jest powiedziane, że wtedy tą procedurę całą możemy wykonywać. Kontroler już na wyższym szczeblu podejmuje sam decyzję, jeżeli ruch jest mały, to może nas skierować na direct. Co to jest ten direct, bo nie mówiłem o tym. Jest to po prostu bezpośredni punkt, na który jesteśmy kierowani. Procedura SID składa się z poszczególnych szczebli punktów, na których pilot musi utrzymać określoną prędkość, wysokość. Nie może na przykład od razu przy wykonywaniu procedury wznosić się na wysokość przelotową, ponieważ no, jest to uwarunkowane od pewnych czynników, na przykład w niektórych rejonach po prostu są to duże miasta, żeby nie robić hałasu, musi lecieć z mniejszą prędkością. No i to jest kupa różnych procedur. Natomiast jeżeli nie ma ruchu, warunki na to pozwalają, to kontroler jak najbardziej pewnie nam skróci tą procedurę lub da direct, czyli bezpośredni punkt. Jak się wpisuje bezpośrednie punkty, nie będę mówił, bo dla każdego samolotu wygląda to inaczej. Natomiast odbywa się to naprawdę w bardzo prosty sposób. Na przykładzie B737 mogę to opisać, że po prostu następny punkt trasy, na jaki dostajemy direct, klikamy, wciskamy go na pozycję obecnego punktu i lecimy akurat na ten bezpośredni punkt. Jest to na tyle korzystne, że nie trzeba zużywać niepotrzebnie paliwa. Jeżeli latamy wirtualnie, to może nie robi jakiegoś znaczenia, ale na pewno oszczędzamy tutaj na czasie, bo te procedury naprawdę wydłużają czas samolotów w powietrzu. Także takie directy są na pewno korzystne z perspektywy pilota i dla kontrolera też jest to pewna ulga, ponieważ nie musi się tam bujać z samolotem nie wiadomo ile, tylko wyprowadza go i przekazuje do następnego kontrolera. Wspomniałem też, że może otrzymać wektor. Jeżeli zdarzy się tak, że jesteśmy na jakimś kursie kolizyjnym, odlatując z lotniska i jest to samolot na tyle blisko nas, że stanowi już dla nas potencjalne zagrożenie, możemy dostać od kontrolera w każdej chwili Możemy dostać od kontrolera w każdej chwili wektor. Wektor jest to po prostu kurs wskazany przez niego. Ustawia się to oczywiście w samolocie. Poszczególny kurs, jaki dotrzymamy od kontrolera, i tym kursem lecimy, tak aby oddalić się od samolotu i w ten sposób kontrolerzy zbliżania i radaru separują od siebie samoloty. Może się zdarzyć tak, że dostaniemy orbitę, ale o tym może za chwilę, bo to bardziej się tyczy samolotów przylatujących. Tak więc myślę, że jakoś ogólnie wyjaśniłem, jak ta korespondencja wygląda z samolotami odlatującymi z lotniska. Tak jak mówiłem, od kontrolera otrzymamy wysokość, na którą mamy wznosić, otrzymamy od niego procedurę kontynuowania SID, taką jak już otrzymaliśmy przy wydaniu zgody. Możemy tą procedurę dostać uproszczoną, skróconą, możemy dostać jakiś bezpośredni punkt, możemy dostać wektor w razie jakiegoś potencjalnego zagrożenia. To myślę, że na tyle. Dam jeszcze link do strony, z której ja pomocą nagrywam ten poradnik i myślę, że tutaj będzie wszystko dokładnie wyjaśnione i jeszcze lepiej Wam się to rozjaśni. Jeżeli chodzi o samoloty przylatujące, to dla nich wygląda procedura trochę inaczej, ponieważ tam już jest to procedura STAR, czyli Standard Terminal Arrival Route, czyli procedura standardowego przylotu. Tak jak samoloty proceduralnie powinny się z lotnisko opuszczać, tak proceduralnie powinny do strefy kontrolowanej lotniska przybywać. Tak więc również tam przez procedurę STAR nam się oczywiście trasa wydłuży i no na pewno na tym etapie paliwa najwięcej ubywa. Dlatego również jeżeli nie ma jakiegoś większego ruchu, to możliwe, że dostaniemy od kontrolera jakąś procedurę uproszczoną, może nas skierować, tak jak mówię, tak również na direct jakiś punkt. Poda nam również wysokość początkowego zniżania, będzie nas stale monitorował naszą wysokość, tak abyśmy przy określonych punktach mieli optymalną wysokość, tak aby wyrobić się już ostatecznie, ustabilizować na ILS-ie. Lub no może być też to VOR, ale najczęściej trafiają się ILS. Również jesteśmy na tym etapie separowani od innych samolotów, dostajemy wektory, czyli kursy, tak jak mówiłem wcześniej, kursy, na których jesteśmy od innych samolotów separowani, tak aby nie stwarzać wzajemnego zagrożenia.
I w zasadzie myślę, że to tyle. Zadanie kontrolera dla samolotów przylatujących kończy się po ustabilizowaniu się na pasie. Wtedy jesteśmy już kierowani na wieżę. Może się też zdarzyć tak, że dostaniemy ograniczenie szybkości, jeżeli ruch jest wzmożony, przed nami jest kilka samolotów i tak, żeby nie wyprzedzić go i żeby ten ruch był poukładany, może nas pilot, kontroler zapytać o naszą prędkość i poprosić nas, żebyśmy ją zmniejszyli, utrzymywali, lub może się zdarzyć tak, że poprosi nas, żebyśmy ją przyspieszyli, bo za nami jest trzy inne samoloty, a my się ociągamy, a inne dalej lecą. Tak, żeby ten ruch był płynny i sprawnie przechodził, to kontroler właśnie dba o to, o te czynniki, o prędkość, o wysokość samolotów. Także tutaj komunikacja jest już wszechstronna. Nie mogę Wam powiedzieć wszystkich możliwości, co kontroler do Was powie, co odpowiedzieć, ponieważ trzeba być przygotowanym na wszystko, różnie, różnie to bywa. Można pewien zakres takiej ogólnej korespondencji się domyślić, jak wygląda, natomiast zawsze zdarzają się jakieś nieprzewidziane sytuacje, może się pogoda zmienić, może no różne czynniki w powietrzu, naprawdę, jeżeli chodzi o pogodę, o jakieś samoloty, ruch, to się zmienia naprawdę bardzo, szczególnie w realu, w lotnictwie wirtualnym trochę inaczej to wygląda. Myślę, że jako tako rozjaśniłem Wam to. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście się czegoś jeszcze dodatkowo dowiedzieć, to oczywiście link do strony dostaniecie tutaj w opisie. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie na PW, w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć.